A teraz?
Mnie?
No.
Halo? Zaraz będzie dobrze.
Teraz coś jest lepiej, czy ni chuja?
Halo?
Halo, halo!
Teraz jest git. Nie ma echa.
No dobra.
No powiem ci tak, no jest trochę... Powiedz coś.
Nie, to nie może być chyba aż tak źle.
Dobra.
Czy może?
No nie no, jest dobrze, słuchaj. Bo ty jesteś w mikrofali aktualnie. Wyjmij głowę z mikrofali.
Kurwa! Kurwa!
Ty no nie. Dobra, to robimy wielki test. To ja ogólnie już przetestowałem wszystko, ale jeszcze raz przetestuję. Halo, halo, proszę się.
Ale to czekaj, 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 czekaj.
Każdy tutaj niech zaliczy. Au! No nie, dobra.
Kochani, pytanie szybkie.
No.
Jak się nagrywa na OBS-ie?
5 minutes later.
No to po cholerę ja go instalowałem!
Nie wiem, ale wiem, że naprawiłeś echo. Głowa w mikrofali naprawiła ci mikrofon.
Wystarczyło tylko wyrwać kabel od zasilania.
<laughs> Dobra, to panowie lecimy, co?
Lepiej mieć więcej niż mniej. Ja.
Czy Tomku jesteś gotowy?
No czekaj sekundkę, czekajcie!
O bogowie. To ja szybko będę tłumaczył, o co chodzi. Ogólnie to później go sprzedajemy.
O, to działa, to działa!
On mnie nie słucha.
No powiedziałem, poczekajcie na chwilę.
Kompletnie cię nie słucham. Nie słuchałeś go.
Nie słuchaj, nie.
Nie, nie słuchałem.
Dobra. Jesteśmy na Księżycu. Ja nam kupię latarki tylko, dobra? No i spójrzmy tutaj, patrzcie, jaki piękny kraj.
Jaki piękny wieczór, kurwa.
Słoneczki. Dobra, a jak to użyć latarkę, co mówiłeś?
Musi przylecieć najpierw, poczekajcie chwilkę, zaraz przyleci.
O ja, ta grafika jest piękna.
Wiem. I się spuśćcie dostawa. O, o!
O jest.
Muzyczka.
Dałem moją latarkę. Open. O, jest latareczka. No i lewym włączacie, lewym wyłączacie.
Poprawnie ma być włączać.
Macie w lewym górnym baterię tej latarki, nie?
Jo.
Chodźcie.
Okej, widzę, dobra.
Tu jest wejście.
Gdzie jest trzeci? O, jest, dobra, już myślałem, że ktoś się zgubił.
Jestem.
Tu musicie trzymać. Znalazłem rybę.
O kurwa.
Rybę znalazłem.
To znalazłeś? O kurwa, ryba.
Rybę.
Daj mi rybę!
Masz.
Jej! Dobra, teraz jestem spełniony.
O, tu jest duża śruba.
Dobra.
I tam jest jeszcze jeden taki duży znak. To ja go położę na razie przy wejściu, bo on zajmuje całe ręce.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, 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 dobra.
No nie wiem, jakby możemy iść tutaj. Dobra, idziemy gdzie indziej. Macie też staminę ogólnie. O kurwa!
To.
Co to było?
Nie wiem. Wy naprawdę tego nie widzieliście? Nie widziałeś tego?
Co wy robicie?
Naprawdę tego nie widziałeś?
Tak, nic nie widziałem.
To no idź tam, pójdź tam.
No ty teraz nie pójdę.
Idź, no ale... No idź przodem, no dawaj, no bo... Idź!
Pan Killeen ma w nazwie kill, czyli zabija, czyli on jest taki chojrak.
Nie, to tam nic nie ma, bo...
Już nic nie ma.
Chyba mi się... To mogą...
Nie, no to nic.
To chyba się przewidziałem, to był chyba wasz tylko ten cień. Tak se skanuję, ale tu nic nie ma. O, tutaj coś jest.
A, właśnie, skanować.
O, to radiacja! O, dobra, teraz to już chyba musimy spierdalać. Ja już mam full w ogóle sloty.
O, ja też.
A my tu byliśmy, dobra, no to wracamy już chyba, bo tu wszystko.
No.
Chłopaki, zgubiłem się! A, tu jestem.
Tu, tu.
<laughs>
Dobra, wychodzimy, chodźcie, wracamy. A tu jest jeszcze do przodu.
Czyli tędy. No.
Dobra, może jeszcze wrócimy tutaj, chodźcie. Dobra, chodźcie, na statek.
Dobra. W którą stronę?
Tutaj musimy...
O kurwa, spadłem.
Nic się nie stało.
Mnie się udało.
A mnie też i to za pierwszym razem.
Dobra, udało się. Łe, panowie, na lata... Tutaj wejdź tu na ten statek. Łe, panowie, jak my już mamy kwotę nasze. Teraz tylko się nie wywalić. Dobra, idziemy. Wracamy tam. Ogólnie to trochę jest ciemno, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Co mogło pójść nie tak?
Te drzwi były otwarte?
Nie, były zamknięte.
O, znaczy ja je mogłem otworzyć.
Aha. Spoko. A, no cisza, spokój. O kurde, tu parkour jest do zrobienia, to ja nie wiem, czy to jesteśmy na to gotowi. Warto patrzeć na sufit też czasami. To może ja wyłączę latarkę w sobie, bo... O kurwa! Twoja śmierć nie będzie zapomniana, nie przejmuj się.
To co robimy w tym wypadku?
Nie wiem. Najlepiej wrócić, tylko nie wiem, którędy, wiesz?
No, No ja ci powiem, że też nie wiem.
Dobra, bierzemy jego ciało i spadamy stąd. No.
A będziemy mogli sprzedać to ciało?
No. 5 dolców jest. O kurwa, co to było?
Nie wiem, usłyszałem, że coś się drze.
Tomka nie ma już z nami. Wrócę po twoje ciało, Tomek, nie przejmuj się. Albo nie, wrócę. No. Teraz, czy wrócisz po latarkę jeszcze Tomka? Czy mnie ten potwór nie zje? Która jest godzina? Jest mało czasu. O kurwa! Sorry, Tomek.
Dlaczego?
No niefortunnie było, no.
Ale co?
Ja bym po ciebie wrócił, ale tam coś na mnie czekało na dworze. Ja stwierdziłem, że nie.
To dobrze.
Lecimy na kolejnym. Nie było źle ogólnie, chłopaki.
Nie, nie.
No niefortunnie pod koniec, no.
Flashback.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
End of flashback.
A teraz zamówienie nowej latarki ile by kosztowało? Jednej.
Chyba 30 albo 25, coś w tym stylu, albo 11.
To będzie... Chyba te ułamki.
O, jest tutaj.
Czekajcie.
W drugą, w drugą, Tomek!
Gdzie on jest?
W drugą!
<laughs> No dobra, już bym się zgubił.
To co, rozdzielamy się, co?
<laughs> Co złego może stać?
Ale to ty idziesz w lewo, Tomek?
Jo.
Ale Tomek nie ma latarki.
No to też w lewo idzie.
No.
Poradź sobie.
Ha, no dobra.
Ty idziesz prosto, ja w prawo.
Może... Dobra, jak coś widzimy, to uciekamy, rozumiem, tak?
A, rób co chcesz. Dobra, panowie, bo ja już, tu już dalej nie ma przejścia. To ja już skończyłem.
<laughs> No u mnie też.
Naprawdę? To jak tu nie ma? Tu jest, patrz.
No co?
No patrz, tu. Dobra, bo tu nic nie ma. Nie skacz tu. Straciliśmy Tomka.
Co się stało?
A, nieważne. Idziemy dalej. A, git, git. No, kurwa. Zostaw mnie.
Co to było? Pierdolony?
Masz jakiś złom? Ale on jest niegroźny. Bo on lubi złom chyba, ten mały. Więc jak masz coś przy sobie, to cię może zaatakować. Chyba.
O kurwa.
Cisza i spokój. Tam ma za sobą złom, nie podnoś go po prostu. Powinno być spokój.
Dobra.
Chodźmy.
O kurwa, coś tu idzie.
Idzie, idzie, idzie karaczan, idzie karaczan, kurwa!
Dobra, dobra, dobra.
Ja pierdolę, on urósł, ty.
Dobra, to... Coś tu jest.
Ej, coś idzie tutaj, coś idzie. Oczy widziałem.
Pozwolę sobie zamknąć te drzwi.
Idę za tobą, idę za tobą.
Bo w górę nie szliśmy.
Hello, Bozo.
Dobra, miałeś rację, spierdalaj. Myślisz, że tędy? A co teraz? Tu, w lewo?
Kurwa, ty!
Dobra. Miło ci poznać.
Ja pierdolę.
Cześć Tomek.
A witaj w klubie umarłych.
Coś ty odjebał.
<laughs> To bo ja idę za tobą i nie trafiłem i nagle patrzę i tak w przepaść. Jit?
A ja ci mówię, nie idź tu, bo tu nic nie ma.
On nie wróci, on się zaraz posra tam.
No i chuj, no rip, no.
<laughs>
Kurwa, nic nie zrobię z tym.
Nie no, da radę, pa.
Kojarzysz to pomieszczenie przed chwilą, w którym mówiliście, że coś jest?
Kubek.
No.
Tam było taki odgłos, jakby jakiś knur wariował.
On słyszy kroki jakieś.
Trzeba kurwa uznać porażkę. No, hejka.
<laughs>
Jak zniknął.
Ja.
A Tomek kurwa skoczył w przepaść, nie?
No.
Ja mu mówię, gościu, nie idź tu, tu nic nie ma i tylko widzę, jak skacze.
Kurwa, jaka...
Dobra panowie, bo mamy jeden dzień na zrobienie wszystkiego teraz, bez niczego.
What? What the fuck? To ile ma...
No bo nie mamy itemów.
Aha.
Chłopaki chyba nas zwolnią.
Nie, nie, jeszcze mamy jeden dzień, nie przejmuj się, tylko 130. Robimy cel i wracamy. Więcej nie zbieramy. Ej, ale to nie jest straszna gra. Przyjemnie się gra.
No ja... Miałem, powiem wam, że mam stan przedzawałowy.
Jak to? Przecież tu się nic nie dzieje. Cisza, spokój.
Kurwa,
Hazard level D. Gdzie? O, tam coś widzę. To chyba w tamtą stronę.
coś lata tutaj jakiś ptak.
O, jakiś szczur przebiegł.
A taki duży?
Nie, taki średni.
Dobra, panowie, bez latareczki damy radę. Szybki lucik i wracamy. No i patrz od razu tutaj. Dobra, tutaj jest parkour do zrobienia.
<laughs> To może lepiej, żebym go nie robił.
Ja mogę zrobić.
Visibility low. Tam, uj, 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 uwaga, wieżyczka tam jest.
O! Jaka wieżyczka? A to... Gdzie jest Szymon?
Nie wiem.
Ja weszłem w mgłę.
Nie weszłaś!
Tylko tu jest wieżyczka, uważajcie na nią.
A tu wszedł.
Ja tam prawie żyję.
Są dwie wieżyczki, chłopaki, ale tam jest dużo lutu. Dobra, panowie, ja się poświęcę. Kurwa!
Chłopaki!
No?
Mam piwo.
O, i tu jesteśmy w tym.
Jo.
No to bierzemy wszystko i zobaczymy, ile nam mamy. Łe!
Czekaj, jak się używa tej drabiny? Kurwa, spadłem. Jej, udało nam się większą ilość rzeczy odnieść. Jestem z nas dumny, chłopaki.
Ciekawe, czy to starczy.
Ile mamy?
143. Gitara.
Zgadza się, dobra.
O!
Ej. Co to było?
Co to było?
Nie wiem.
Jakby coś mnie pieprznęło.
No mnie też.
Nie też. Waiting for ship to land. No jak nie? Dobra, panowie, było do was znać.
Co się stało?
Zjebałem.
Co się stało?
Papa.
Co zrobiłeś?
Pa.
Kurwa!
No ale... Dobra. Chciałbym powiedzieć, że gra się zjebała, okej. Przysięgam, że wpisałem, żeby nas na Company Building zaleciało, ale no nie zawiozło nas.
To co się stało, że tak?
Nowi my, nowa robota.
Ale co się stało?
Co się odjebało nieistotne.
Patrzeć.
Dobra, rozdzielamy się, chłopaki. Ja idę w lewo, a wy tam gdzieś w prawo.
Ty w lewo, to ja bym w prawo, ja?
Proszę mi nie zamykać drzwi przed oczami.
Ty. Dobra, to ja pójdę z Michałem.
Znalazłem śrubę.
Dobra, tu nikt nie ma. Gdzie ty jesteś, Tomasz?
O kurde, wielki pająk!
Gdzie ty poszedłeś?
Tutaj na dół. Nie idź tam na dół.
Widziałem coś chyba... Albo nie?
Dobra, to panowie, na dół nie idziemy, tam jest niebezpiecznie.
Na dół nie idziemy. To chyba radiacja jest.
O, dobra, to bierz, bierz, bierz.
O Boże, się wystraszyłem tego pop-upu. Dobra.
Tu na dół?
Tak.
A gdzie na dół?
Michał, będziesz miał bardzo ważne zadanie. Podnieś te itemy na statek, a my idziemy dalej badać, ok?
A jak zginę?
A jak zginiesz?
No właśnie, to jest najbezpieczniejsza robota.
No właśnie nie, bo są tam też potwory, no nie?
Dasz sobie radę.
No dobra.
To jest dopiero pierwszy dzień.
A się tam nie idź na dół, bo tam był duży pająk przy drzwiach.
Dobra, jest nas dwóch. Jeden umrze, a drugi biegnie dalej.
Ale biegnie dalej, czy spieprza do statku?
Nie ma tu pająka żadnego.
Meanwhile.
Dasz sobie radę, mówili. <laughs> Będzie fajnie, mówili. Pograjmy sobie w grę.
Ja on będzie.
<laughs> Mówiłem, że tam jest pająk! O!
Co tam się dzieje?
Nic.
Weź jeszcze śrubę ze środka, idziemy.
Jo.
Wiecie co, ja chyba nie chcę.
No weź śrubę ze środka.
Flashback.
Gdzie go niby widzisz? Dobra.
No stał tutaj przy tej wielkiej pajęczynie.
Idź dalej, tam nic nie ma.
Ty idź dalej, ty idź dalej.
No ale ja weszłem tutaj, ja tu weszłem.
O, i tu jest jakiś klucz.
Spierdalamy, spierdalamy! Nie w tą stronę! Dobra, poczekamy, poczekamy na Michała, on weźmie tą śrubę ze środka. No dobra, jak się boisz, to ja wezmę.
Dobra.
No mówię, on jest... No dobra.
Był tam jeszcze?
Nie, nic nie było. Tomek!
Idę, utknąłem na drabinie.
No, dużo nie zarobiliśmy, ale coś tam mamy, nie?